W świecie zwierząt legnickiej palmiarni nie dzieje się mniej niż w świecie ludzi, a podopieczni tropikalnego skrawka Legnicy targani są co i rusz różnymi emocjami, od przyjaźni po wzajemną wrogość, jak na przykład papugi Ary, Marian i Hela.
Najpierw przyjechał Marian, a później dojechała do niego Hela.
Chciano, aby Marian i Hela założyli rodzinę, piskląt jak nie było, tak nie ma, a między papugami nie zaiskrzyło. Żyły ze sobą jak pies z kotem i z nerwów zaczęły łysieć.
Niestety wiadomo, czasami takie łączenie papug od razu po przyjeździe, nawet po długim czasie może właśnie kończyć się wyrywaniem piór, atakowaniem siebie nawzajem i nawet innych, można powiedzieć, ludzi.
Dziś mieszkają osobno i jak się okazuje, ptakom spadł kamień z serca. Są spokojne i wracają im pióra. Problemu ze wspólnym mieszkaniem tymczasem nie ma grupa kumpli, która zamieszkuje inną klatkę w palmiarni. To małpy, marmozety, białouche.
Nasze małpki chcą być razem. Zastrzeżeniem poprzedniego właściciela było to, żeby one rzeczywiście były razem.
Wszystkie małpki, które w palmiarni są od zeszłych wakacji, to samce, a czas spędzają tak, jak to mężczyźni lubią najbardziej, czyli na luzie.
Wymyślają co rusz to sobie nowe zabawy, także mówię, są aktywne na linach, polują, poszukują wśród ko- w korze, poszukują yy, swoje smakołyki.
W przyszłości ich spokój może być jednak zmącony, bo palmiarnia planuje dokupić również samice tego gatunku małp, co sprawi, że kumple zaczną między sobą rywalizować. O tym, że gdy pojawia się piękna kobieta, wszystko się zmienia, wiedzą doskonale żółwie z palmiarni.
Ostatnio właśnie przywiozłam żółwia stepowego, którego można zaobserwować w nowej wolierze, że tak powiem, na nowym wbiegu z Bolesławca. To też jest ciekawe, jedna pani znalazła jego u siebie w ogródku.
Okazało się, że to samica. Gdy pojawiła się w palmiarni w żółwim męskim świecie, wywołała niemałe poruszenie, podbijając serca żółwi. Miejmy nadzieję, że przynajmniej w tym przypadku związek się uda, a żółwie w przeciwieństwie do papug żyć będą długo i szczęśliwie.